Dzień dobry, witajcie. Chyba każdy z nas chciałby wiedzieć, jak długo jeszcze będzie żył. I wcale, żeby odpowiedzieć sobie chociaż częściowo na to pytanie, nie trzeba iść do wróżki, tak? Czy do wróżki zębuszki, żeby się dowiedzieć. Otóż okazuje się, że od niedawna niektóre medyczne laboratoria diagnostyczne oferują pewne badanie, mianowicie określenie długości telomerów. To badanie ma na celu określić nasz faktyczny wiek biologiczny. W związku z tym będziemy mogli porównać, czy nasz wiek biologiczny jest starszy czy młodszy od tego wieku chronologicznego. A więc czy faktycznie biologicznie starzejemy się szybciej czy wolniej. A wiadomo, że procesy starzenia pociągają za sobą nie tylko zmiany, które zachodzą w skórze, ale również w różnych narządach, które mogą decydować przede wszystkim o ich sprawności i funkcji. Im szybciej narządy się starzeją i skóra, tym generalnie można byłoby oczekiwać, że taki wiek przeżycia takiego pacjenta będzie krótszy. Wtedy na przykład pacjent otrzymuje raport, jaki jest jego wiek biologiczny i zalecenia, żeby przestał palić, zdrowo się odżywiał, schudnął i tak dalej, i tak dalej. Czyli te wszystkie takie zalecenia dietetyczno-medyczne związane także ze stylem życia, o których przecież już wszyscy dobrze wiemy. Natomiast żebym ja Wam dzisiaj w filmie wyjaśnił, czy faktycznie warto wykonać sobie to badanie i jaką ono ma wartość diagnostyczno-kliniczną, chciałbym Wam dzisiaj o tym powiedzieć w filmie, ale zanim do tego dojdę, to muszę Wam wyjaśnić kilka pojęć. Otóż mianowicie te telomery, które są oznaczane w badaniu, a w zasadzie nie tyle oznaczane, co mierzona jest ich długość, a w zasadzie średnia długość telomerów, o czym powiem za chwilę, to są powtórzone sekwencje nukleotydowe, które znajdują się na końcach naszych chromosomów. I każdy człowiek ma na swoim końcu chromosomu, tak, czy D N A, taką powtórzoną sekwencję zbudowaną z, te, z tyminy, adeniny i guaniny w takiej kolejności. Ty, pięć prim, tymina, tymina, adenina, guanina, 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 trzy prim, tak? Moi drodzy, natomiast ilość tych sekwencji liczona w kilkuset czy tysiącach nawet par zasad jest u każdego człowieka sprawą dość indywidualną. Mianowicie chodzi o to, że ta, ta sekwencja na końcu y, naszego chromosomu, tak, ona, y, ona nie jest odpowiedzialna za kodowanie jakiegokolwiek białka. Jest to sekwencja y, niekodująca. <clears throat> Ona ma na celu zabezpieczać chromosom. W zasadzie nie ma ona struktury liniowej, tylko układa się w taką pętlę, tak zwane T-loop i D-loop, o, którym, o, o czym teraz nie będę mówił, bo nie jest to aż takie istotne. Ale mówiąc w bardzo dużym uproszczeniu, ma na celu chronić nasze D N A, yy, także podczas podziału, czyli podczas, repli-, podczas podziału komórki, podczas replikacji D N A, stanowi pewną ochronę. I problem polega na tym, że w wyniku replikacji D N A, tak, Ta sekwencja, czy podczas podziału komórek, tak, ta sekwencja ulega skróceniu, stopniowemu skróceniu. My rodzimy się w ciągu życia, ona może mieć pięć kilopar zasad, tak? W życiu płodowym dziesięć kilopar zasad, później ulega skróceniu. Ulega skróceniu z każdym podziałem komórki. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że niestety nici, wiecie, że D N A u człowieka jest dwuniciowe, może być jednoniciowe na przykład u wirusów, tak? Ale nie będziemy tutaj odbiegać od tego tematu. U człowieka jest dwuniciowe. Jedna z nici jest syntetyzowana w sposób ciągły, tak? Natomiast druga z nici, tak zwana nić opóźniona, syntetyzowana jest w sposób no, nieciągły w postaci tak zwanych fragmentów Okazaki i w pewnym momencie pojawia się problem replikacji końca nici. Powstają tak zwane overhangi. To znaczy, że istnieje problem z replikacją końca, gdyż polimeraza D N A biorąca udział w tym procesie nie może się cofać. I też skróceniu ulegają te telomery. Można byłoby sobie powiedzieć, no dobra, ale przecież można w łatwy sposób ten problem rozwiązać, chociażby co to za problem, żeby te telomery dobudowywał sobie organizm, czy ta, czy ta komórka, tak? Otóż okazuje się, że faktycznie posiadamy enzym telomerazę, która jest polimerazą D N A zależną od R N A, mającą zdolność dobudowywania sobie telomerów. Ona jest aktywna w pewnych komórkach macierzystych, tak zwanych pluripotencjalnych. Jest aktywna też w nowotworach, jest aktywna w szybko dzielących się komórkach, takich jak limfocyty w odpowiedzi na, na przykład na mitogen czy na antygen, który pobudza limfocyty do podziału, najczęściej jakieś antygeny bakteryjne czy wirusowe. Jest aktywna w keratynocytach, a w pozostałych albo jej nie ma, albo po prostu jest nieaktywna. Problem polega na tym, że nawet w aktywnych limfocytach T i B, gdy one są pobudzane mitogenami, niestety te telomery z czasem się skracają. To znaczy procesy skracania telomerów i tak przeważają nad procesami ich dobudowywania i nie, nie jest już w stanie w pewnym momencie nic tej długości tych telomerów jakby przywrócić do tego stanu początkowego, pierwotnego. I w związku z taką zaistniałą sytuacją, że telomery się skracają z każdym podziałem komórki, dochodzi w pewnym momencie do takiego momentu, że te telomery są na tyle krótkie, że nie są w stanie już chronić tego D N A przed błędami, przed uszkodzeniami i tak dalej. W związku z czym ta komórka albo przestaje się dzielić, tak, i zostaje skierowana na drogę programowanej śmierci, czyli apoptozy, przy udziale różnych białek, o których na pewno wiecie z biologii, takich jak P pięćdziesiąt trzy i P dwadzieścia jeden, albo, co gorsze, dzieli się nadal, powstają błędy i rozwija się na przykład choroba nowotworowa albo inne choroby, tak zwane choroby cywilizacyjne, które częściej obserwuje się właśnie u ludzi starszych.
I teraz, jeżeli my wiemy, że z wiekiem ta długość telomerów się skraca, opracowano badanie, badanie laboratoryjne, które pozwala nam sobie tę długość obliczyć. Oczywiście wystarczy w tym celu tylko pobrać krew z żyły łokciowej i wyizolować z niej komórki. Są to najczęściej limfocyty, a więc komórki jednojądrowe, i po prostu zbadać D N A tych komórek metodą, tutaj najczęściej stosuje się w medycznej diagnostyce laboratoryjnej po prostu łańcuchową reakcję polimerazy P C R, tak? Czyli tutaj P C R ilościowy. Natomiast są też inne metody, takie jak FISH albo na przykład Southern Blot, no, które w medycznej laborat- diagnostyce laboratoryjnej nie stosuje się rutynowo, gdyż są bardziej czaso- i pracochłonne. A więc my możemy zmierzyć sobie średnią długość telomerów w limfocytach wyizolowanych z krwi i obliczyć stosunek tej długości do jakiegoś genu, do długości jakiegoś konserwatywnego genu, który występuje w jednej kopii. I najczęściej jest to na przykład gen albuminy albo jakiejś globuliny. Tak? Otrzymujemy zatem stosunek tak zwany T łamane przez S, czyli telomerów do genów, do jego, te, tego reprezentatywnego genu. <clears throat> I moi drodzy, im ten, ta wartość jest wyższa, tym dłuższa długość tych telomerów. Następnie, znając ten stosunek i znając wiek pacjenta, możemy porównać go do, do populacji, do długości telomerów, czy do tego stosunku T S występującego w populacji, tak? Czyli możemy tutaj zastosować określoną siatkę percentylową. I na przykład, jeżeli otrzymamy stosunek T do S równy zero przecinek, załóżmy dziewięćdziesiąt osiem, tak, dziewięćdziesiąt osiem, tak, i odniesiemy to do tej siatki centylowej, na której okaże się, że leży to w obszarze, załóżmy, dziewięćdziesiątego dziewiątego percentyla, tak, to znaczy, że długość telomerów danego pacjenta jest dłuższa niż u dziewięćdziesięciu dziewięciu procent pacjentów w danej grupie wiekowej, tak, czy w danym przedziale wiekowym. Czyli telomery są dłuższe, dłuższe niż w średniej populacji, tak, u osoby z, w tym wieku. W związku z tym wiek biologiczny tego pacjenta jest niższy niż jej wiek chronologiczny. <clears throat> Należałoby się w takim przypadku cieszyć, że ten pacjent będzie żył dłużej, że się dobrze prowadzi i wolniej starzeje. To badanie jest dosyć drogie, no, kosztuje siedemset osiemset złotych, ale ile pieniędzy jesteśmy w stanie wydać, żeby się dowiedzieć faktycznie, jak szybko się starzejemy i jak długo nam jeszcze czasu pozostało. Natomiast generalnie w związku z tym powstaje pytanie, czy sobie to badanie zrobić. Ja niestety nie jestem zwolennikiem takiego badania. Teraz ktoś powie, dlaczego? Nie chcesz wiedzieć, ile będziesz żył?
Po pierwsze, to badanie nie ma żadnej wartości diagnostyczno-terapeutycznej, a w zasadzie wartości klinicznej, bo jeżeli pójdziecie z takim wynikiem do lekarza rodzinnego, do klinicysty, to on powie, no, no dobrze, fajnie, no ale co ja mam z tym zrobić, tak? Jakieś leki mam panu przepisać, czy powiedzieć, żeby pan się bardziej ruszał, żeby ten wiek biologiczny obniżyć, czy co? <clears throat> Po drugie, moi drodzy, żeby prowadzić swój dobry styl życia, czyli stosować prawidłową dietę, ale także uprawiać sport, tak? To wcale nie musimy sobie badać genów. Możemy po prostu to zrobić teraz bez żadnych dodatkowych badań, a w zasadzie powinniśmy to zrobić bez żadnych dodatkowych badań. A po trzecie, moi drodzy, jest pewien problem. <clears throat> Dlatego, że okazuje się, że długość telomerów nie jest cechą tylko gatunkowo swoistą, nie jest, nie wykazuje tylko zmienności międzyosobniczej nawet, ale wykazuje zmienność także między różnymi komórkami. Czyli może się okazać, że w tych limfocytach z krwi, którą nam pobrali, te telomery są dłuższe niż na przykład w skórze, którą cały czas smażymy sobie w solarium albo gdzieś tam, prawda, na plaży, opalając się. Niż na przykład w wątrobie, niż na przykład w nerkach, w jelicie, w mózgu i tak dalej. Czyli to badanie zakłada, że długość telomerów w limfocytach reprezentuje jakby długość telomerów we wszystkich komórkach organizmu, co jest nieprawdą. Co jest nieprawdą, gdyż może się w poszczególnych komórkach różnić. Komórki dzielą się z różną szybkością, w związku z czym charakteryzują się różnym czasem przeżycia i mogą mieć różną długość telomerów. Oczywiście e, istnieją badania naukowe, które próbują wykorzystać wykorzystać e, tę cechę i faktycznie wiele badań wskazuje, że na przykład w nowotworach płuc, żołądka, jelit, piersi wykazywano krótsze telomery niż w zdrowych komórkach. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że były to tkanki pobierane bezpośrednio z danego narządu. Z płuc, nerek, piersi i tak dalej, a nie z krwi. W niektórych badaniach nie wykazano w ogóle takiej korelacji pomiędzy długością telomerów w limfocytach, a na przykład właśnie w tkance z gruczołu piersiowego, w jelit czy na przykład nerek. Czy już nie mówiąc tutaj o tym w mózgu. Może się ktoś zatem ucieszyć, że ma niski wiek biologiczny limfocytów, ale, ale może mieć starą wątrobę czy w cudzysłowie stary mózg. Istnieje też inna sprawa. Mianowicie zachodzi cały czas turnover, czyli te komórki, na przykład te limfocyty, one przedostają się ze szpiku do krwi, a później dostają się do tkanek, czyli przechodzą na przykład z obwodu do krążenia i z krążenia na obwód, prawda, przenikają w wyniku diapedezy przez naczynia, wnikają do stanu zapalnego. Jak jest infekcja, organizm zwiększa produkcję tych limfocytów, następuje wyrzut nowych limfocytów, które mogą mieć znacznie dłuższe telomery, po prostu dlatego, że organizm produkuje je intensywnie wskutek infekcji. A w skrajnych przypadkach wskutek białaczki, na przykład przewlekłej białaczki limfatycznej, tak? Gdzie komórki mogą zatracić zdolność nawet apoptozy, stać się nieśmiertelne i mieć bardzo długie telomery. Mogą być to świeże komórki dopiero co wyrzucone ze szpiku w dużej ilości i długość telomerów wcale nie będzie świadczyła tutaj o długości czasu przeżycia. Mimo że w chorobach nowotworowych obserwowano skracanie się telomerów, to jednak nie wyjaśniono tego procesu, jak to przebiega w przypadku limfocytów, w przypadku infekcji czy w przypadku właśnie chorób białaczkowych. A przede wszystkim nie do końca potwierdzono tę zależność, że występują dłuższe telomery w limfocytach, to tak samo przekłada się to na telomery w innych tkankach. Można byłoby zatem sądzić, że my w ten sposób określamy wiek biologiczny naszej krwi, ale już niekoniecznie na przykład wątroby, mózgu czy skóry. Moi drodzy, <clears throat> czyli podsumowując, to badanie możecie sobie wykonać jako ciekawostkę, natomiast nie ma one żadnej wartości terapeutycznej. Co więcej, istnieją też badania, które wskazują, że nie występuje korelacja bezpośrednia między stylem życia pacjentów, paleniem czy niepaleniem papierosów, cukrzycą a brakiem cukrzycy na przykład, czy chorobami cywilizacyjnymi a długością telomerów. Na dzień dzisiejszy nie jest to zatem takie oczywiste, żeby sobie i nie ma wskazań, żeby takie badanie wykonać, chyba że ktoś chce je zrobić w ramach ciekawostki, ale jeśli tylko po to, żeby zmienić swój styl życia na zdrowy, to wcale nie musi w tym celu wykonywać takiego badania. Możemy się zdrowo prowadzić i nie wykonywać badań, które mają na celu określenie naszego wieku biologicznego, tym bardziej, że wartość diagnostyczna takich badań nie została na dzień dzisiejszy jeszcze do końca ustalona. Moi drodzy, a jeżeli już mówimy o starości, no to pamiętam kiedyś mój pradziadek doszedł na święta do takiej refleksji, patrząc na choinkę i mówi: wiesz co, ja mam wiele wspólnego z tą choinką. A ja się pytam, a co? Tu i tu korzeń martwy, a bombki wiszą tylko dla ozdoby. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.